Krystian Kobus w polu karnym. Wyjaśniają gracze z Gromu. Ruciński przy piłce, Ruciński sam do końca. Dośrodkowanie przeciągnięte, ale Cisowianka utrzyma się przy piłce. Walczy z Prylińskim. Kobus na skrzydle. Dośrodkowuje. Niestety nikt nie zamknął tego dośrodkowania. Dośrodkowanie nieudane. Pytka Wasil uderza. Bardzo dobre uderzenie. Wypluwa bramkarz. Kąc, próba dłuższego podania. Okazja do pojedynku 1 na 1. Pole karne. Kalita. Dobija Kobus. Zamieszanie. Spalony. Dalekie wrzucenie z rzutu z autu. Pryliński plecami, Pryliński! Ależ znalazła go piłka. To chyba była najniebezpieczniejsza sytuacja. Próba zagrania do Kobusa. Kobus w polu karnym. Dogrywa. Zamyka Kalita. Poprzeczka, proszę państwa, ależ to była sytuacja. Mecz zaczyna nam się otwierać. Ależ to była klarowna sytuacja. Lepszej sobie wymarzyć nie można. Wyłuskali piłkę zawodnicy Cisowianki. Kąc. Połowa przeciwnika, Kąc w dryblingu. Kąc, prawa noga. Nie jest to wiodąca noga tego zawodnika. Jeszcze raz Kalita głową. Ruciński wychodzi sam na sam. Ruciński. Świetna sytuacja. Pewnym strzałem Ruciński pokonuje bramkarza. Mamy 1-0 dla Cisowianki. Naprawdę sytuacja, obie drużyny starały się budować krótkimi podaniami, wchodzić na drużynę przeciwnika. Kluczem jednak było dłuższe podanie. Dwie przebitki głową. Karol Kalita posyła świetną piłkę do Rucińskiego, a ten nie myli się w sytuacji 1 na 1. Wrzutka. Pryliński wygrywa głowę, ale wprost w ręce Długosza. Fizyczna. Utrzymują się przy piłce. Dobra sytuacja, pole karne. Pryliński przy piłce, 11 metr. Kopyciński świetnie interweniuje. Pierwsze 45 minut już za nami.
Dobra wrzutka na długi słupek. Zamieszanie, uderzenie z dystansu po Sokorach. Pole karne Cisowianki, próba rozegrania. Dobra sytuacja. Wspaniała interwencja Długosza. Uderzenie z dystansu, ależ postraszył tutaj Jakimiński. Naprawdę była to taka sytuacyjna piłka gdzieś tam odbita. Zebrał się, pięknie złożył do uderzenia. Piłka płasko uderzona. Kalita głową do Lalaka. Lalak w ekwilibrystyczny sposób zagrywa do Kobusa. Kobus wychodzi na dobrą pozycję. Co zrobi Kobus? Kobus uderza, blokowany przez Racaja. Kobus przy piłce. Lalak obok bramki. Szczotka do Kality. Przed pole, Konc, piłka na lewej nodze, na co się zdecyduje? Nawinął pierwszego obrońcę. Konc, ależ poradził sobie z zawodnikami Gromu. Kalita. Cały czas piłka w polu karnym Gromu. Kalita przy piłce. Dośrodkowanie. Kobus, ależ przestrzelił. Nie wiem, który to mógł być metr. Szósty, siódmy. Patelnia dośrodkowuje. Ciekawe zagranie. Pryliński wygrywa głowę, przebija do Rycaja. Rycaj, wiemy, że jest szybki. Zobaczymy, jak się zachowa. Próbuje zejścia do środka. Uderzenie zablokowane i spokojnie łapie piłkę Długosz. Wasil. Ruciński utrzymał się. Ruciński do Kality. Kalita zgrywa do Szczotki. Szczotka podcina do Kality. Kalita, świetna sytuacja. Kalita lewa noga, ale uderza w bramkarza. Ależ okazję miał jeszcze Konc, mógł dobić, ale ubiegł go Marczuk. Takie przewrotki bez kontaktu są najgorsze. Kalita w polu karnym, zamieszanie. Faul. Zbiera jednak Konc. Zagrywa do Rucińskiego. Czy tam nie było spalonego? Chyba nie było. Ruciński w polu karnym. Zacina obrońcę, kładzie obrońcę, jednak znowu ponownie w niego wjechał. Czy był spalony? Podanie do Cielebąka. Cielebąk sytuacja. Zacina obrońcę. Otwarta. Ależ o interwencja nosa. Rzutu rożnego. Kąt z pierwszej piłki z powietrza. Znowu jakimś cudem Grom Kąkolewnica został uratowany przed stratą bramki. Siudaj. Dośrodkowanie. Długosz. Niepewnie. Długosz wypuszcza piłkę z rąk. Ponowne dośrodkowanie. Adenekan głową, ale wprost w ręce Długosza. Pryliński próba. W ostatniej kolejce udało mu się zdobyć bramkę z bliźniaczego miejsca w bliźniaczy sposób. Teraz jednak nie udało się. Pan sędzia Marcin Kluk właśnie zakończył dzisiejszy mecz pomiędzy Cisowianką Drzewce a Gromem Kąkolewnica. Wynik dzisiejszego spotkania to 1-0 po bramce Michała Rucińskiego z pierwszej połowy.
Uważam, że zagraliśmy dobrą pierwszą połowę. Myślę, że na naszym poziomie.
Rzekłbym nawet, że ten nasz atak pozycyjny, gdzie graliśmy system na system, wyglądał, myślę, że nawet nie dużo gorzej, a myślę, że nawet na wyrównanym poziomie, jak nie najlepszym, jak przeciwnika. Mieliśmy swoje sytuacje, szczególnie w bocznym sektorze, gdzie kreowaliśmy sobie sporo sytuacji. No szkoda, po prostu kolejny raz nie potrafimy ich wykorzystać. Druga połowa, tracimy bramkę naprawdę kuriozalną według mnie. Zderzenie dwóch naszych zawodników wykorzystane przez przeciwników podaniem z główki i tak naprawdę jedyna groźna sytuacja przeciwnika. Drugą połowę rozpoczynamy w naszym stylu, dalej posiadanie, cierpliwa gra, sytuację Rycaja, sytuację Kanatka. Do 70. minuty wszystko fajnie. No siły opadły, zrobiliśmy zmiany, poszliśmy wyżej, przeciwnik miał szansę, Kalita chyba ze dwa razy zamknąć mecz na 2-3-0. No i uważam, że summa summarum szkoda, że ten mecz się zakończył się remisem, bo mieliśmy wszystko, by na pewno chociaż ten mecz zremisować.
Całe spotkanie uważam, że na duży plus. Wiemy, jaka sytuacja jest nasza kadrowa, więc chwała chłopakom za to, że dzisiaj wybiegaliśmy, wywalczyliśmy 3 punkty. To samo było 3 dni temu w Bychawie. Walczymy do końca. Tak jak możemy, to trenujemy. Chwała chłopakom za to jeszcze raz, że wybiegaliśmy mecz, wygraliśmy i kolejne 3 punkty zapisane do naszego konta.
No to zaangażowanie było widać. Na pewno chcieliście strzelić więcej bramek.
Tak, zdecydowanie. Dzisiaj dobrze dysponowany był bramkarz drużyny przeciwnej. Było tych sytuacji kilka, mogliśmy wygrać 2, 3, 4-0. Szkoda, że nie wpadło, no ale szanujemy 3 punkty. 1-0 to też jest zwycięstwo.